Hej kochani, to ja Piotrek. Dziś mam dla was mega film z mega prankiem, dlatego że wkręcę Anię i Ami, że dziś przyjdzie do nas złodziej i nas okradnie, dlatego one muszą spać na dworze w namiocie, żeby być tam bezpieczne. Ami, Aniu, możecie przyjść na chwilę? Muszę ukryć kamerę. Słuchajcie, mega pilna sytuacja, wręcz zebranie rodzinne. Mamy problem. Po ostatnim filmie z bunkrem ludzie napisali, że złodziej ma nas zaatakować dzisiaj.
To żart, tak, takie.
Ale jak, tak?
Normalnie ma zaatakować nas, okraść nas.
Ale poważnie to napisali, czy to żart? Na policję trzeba zadzwonić.
A policja właśnie trzeba zadzwonić na policję, to jak zgłosić.
No co ty i co? I zadzwonimy. Przepraszam, w komentarzu napisali, że nas okradną.
No?
Nie, nie, nie. Kiedyś napisali, że jestem kurczakiem, a to nie oznacza, że jestem kurczakiem. Słuchajcie, Kevin był sam w domu, tak?
Tak.
Rozstawię wszystkie pułapki, jak Kevin, nie?
A my co będziemy?
A wy zamieszkacie w namiocie i tam będziecie bezpieczne.
No dobra, dobra, rozumiem. Czyli my mamy rozstawić sobie namiot i tam być, ewentualnie czuwać z telefonem, żeby ewentualnie zadzwonić na
Czym?
No.
policję. A ty zostajesz tutaj i czekasz na złodzieja.
Tak, rozstawiam pułapki.
Dobra, słuchajcie, mamy czutkę, że coś jest tutaj nie tak. Amelka wie...
Ja uważam, że Piotrek nas prankuje, ale nie mamy zamiaru się poddać, gdyż postanowiłam, znaczy dwie postanowiłyśmy, że chcemy w to brnąć i na samym końcu wkręcić Piotrka.
Zobaczymy.
Ja liczę na kubek z zimną wodą.
Co?
No.
Coś na pewno wymyślimy, ale słuchajcie, niech on wierzy, że my w tą jego bajeczkę o tym złodzieju wierzymy.
A zamiast my się wkręcić, odwalimy mu taki prank, że pożałuje tego do końca życia.
Trzymajcie kciuki i łapki w górę.
Piotrek, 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 Piotrek.
Czemu nagrywacie jakiś film?
Nie, bo chcieliśmy, tak, znaczy tak, bo chcieliśmy vloga zrobić, nieważne. Właśnie chcieliśmy zrobić...
O nocowaniu, wiesz, jak już jesteśmy, to nocujemy, to chcemy zrobić noc w namiocie, nie?
Tak, to chcieliśmy... Tak.
Żebyście nie nagrały mojej śmierci przez złodzieja. <laughs>
Nie, no co ty?
Wracając, podejrzewamy, że namiot jest na strychu, więc prosiłybyśmy cię bardzo, żebyś tam poszedł i nam go ściągnął.
Ja nazywam ten strych cmentarz much. Nienawidzę go.
Ale no wiesz, no musisz, no przeszukaliśmy, garaż nie ma.
No, nie ma nic, naprawdę sprawdziliśmy każdy zakamarek, nie ma, trzeba tam wejść.
A wiesz, nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Ostatnim razem, jak Piotrek wchodził na strych, to słuchajcie, tak spadł, że mam obitą podłogę i obite ściany.
To prawda.
A ja jeszcze nigdy na górze nie byłam, więc chciałabym też kiedyś wejść.
Patrz, ile much.
To nie mucha.
To osa.
A kto? To osa.
Jedna, druga.
Nie nagrywaj mojej słodkiej pupci.
Nagrywam twoją słodką bubcię.
Mama nagrywała dziury w ścianie.
Właśnie próbuję...
Czekaj, daj kamerę, nagram cmentarz much.
Proszę, uważaj, bo ostatnio dziury w ścianie i podłodze.
Zobaczcie. Tu zginęło tak wiele much. Tu widzę namiot.
Jak będę coś, będę cię mama asekurować.
O Boże, jeszcze z jakimś pająkiem z boku.
Uważaj, nie, za ciężkie, za ciężkie spadniesz.
Dobra, trzymam dwoma, już, już puszczaj. Dobra, daję radę. Dobra, to gdzie? Tam najlepiej za zaroślami, żeby nas nikt nie widział.
A może, ale tam nie będziemy widzieć domu, jeżeli mielibyśmy czuwać nad nim.
Dobra, to się tak będziemy wychylać, ale lepiej, żeby złodziej nas nie zobaczył.
Trzeba zacząć budować namiot, co nie?
Mhm. A ja muszę z tobą, bo ja bym sobie chętnie odpoczęła.
Tak. Pierwszy chyba trzeba przez tą narzutkę, nie? Spróbujemy złożyć ten namiot.
Ja po prostu nie mam zielonego pojęcia, co mam robić w tym namiocie. Poczekaj.
O to trzeba, o tak o, tylko trochę się chyba to połamało.
Pamiętam, że jak byłam studentką, to stwierdziłam, że ja będę z tych, co będą tak podróżować pod namiotem w górach. Kupiłam ten namiot i nigdy z nim nie wyjechałam. Moje marzenia o podróżniczce w namiocie nie ziściły się.
Mi się wydaje, że to Piotrek, bo to Piotrek taki mruk.
Ja Piotrka nie znałam, jak miałam 20 lat.
Też prawda.
Czyli zamulałaś już beze mnie.
<laughs> No nie byłam najbardziej rozrywkową dziewczyną, no powiem szczerze. Tak w zasadzie byłam w ogonku tych rozrywkowych.
<laughs>
<laughs> Raczej z tych kujonek i sztywniar.
Czekaj, czekaj.
I z taką się ożeniłeś.
No i nie żałuję, co najgorsze.
<laughs> Bo wiesz, bo na starość to już się szuka tych sztywniar, wiesz?
Ja bym uznała ten namiot za skończony, a ty co o tym myślisz?
Ej dziewczyny, powiem wam, że <laughs> słabo to zrobiłyście.
Ej, no bo nie ma śledzi.
No właśnie, jest ich zdecydowanie za mało.
Piotrek, weź, no podjedź do Decathlonu, trochę śledzi nam podrzuć i będzie git.
Tak, bo on już wygląda super, wystarczy tylko trochę śledzi.
Poprzybijać, wiesz, no.
To do rybnego. <laughs>
Jedź szybko, po prostu.
Dobra, idę. Wyluzujcie pośladki, dziewczynki.
Dobra, to my tutaj będziemy składać, ty leć po śledzie.
Tak, tak. Pa!
Piotrek już pojechał po nasze śledzie, więc my korzystając z okazji,
Że jesteśmy głodne i namiot już rozstawiony, to postanowiłyśmy zrobić wielkie ognisko.
tak, z kiełbaskami.
A mamy jakieś kiełbaski?
Mamy, damy radę. Dobra, to do ogniska, chodźcie, robimy.
Tak.
No bo jak już nocujemy w namiocie, no to chyba w kiełbaskowie.
A mam pytanie, mamy na co je nadziać? Bo nie wydaje mi się, żebyśmy miały te kijki.
Abela, szukaj kijków, ja idę po kiełbaski. Szukaj kijków. No, Boże, patrz, ile rośnie tych kijków tutaj.
A to takie sterylne?
Do wyboru, do koloru.
Mam pierwszą zdobycz, tylko trzeba byłoby ją tak, wiecie, Wyostrzyć, żeby żadne tam się nic nie wbiło, ale jest pierwsza zdobycz.
Dawno mówiłam, żeby kupić metalowe kijki, ale oczywiście nikt mnie nie słucha. Kiełbaska jest! Może tak być, że były w zamrażalniku.
Przy okazji mogę wam trochę powiedzieć o moich ocenach na koniec roku, na koniec mojej klasy szóstej. Więc moja średnia to jest 5,25. Z prawie wszystkich... <coughs> Ale śmierdzi dymem. Z prawie wszystkich przedmiotów mam 5. Nie mam żadnej czwórki w tym roku. Trójki też i niżej tak samo. Mam właśnie ze wszystkiego 5, oprócz angielskiego, bo mam z angielskiego 6. Techniki i plastyki. I to są trzy przedmioty, z których uzyskałam 6 na koniec. Choć na początku myślałam, że będę miała 4 z geografii, ponieważ proponowanych właśnie miałam 4 z geografii, ale na końcowe pani mi już wstawiła 5, więc bardzo się cieszę. A wy jaką macie średnią i ogólnie oceny? Napiszcie w komentarzach.
Ja miałam zawsze ponad 5, jak na kujona i sztywniarę przystało.
Nie no, nie wierzę, nie wierzę. Co one robią tam? Muszę to szybko zagasić. Dziewczyny, przestańcie! Co wy robicie? Co wy robicie? Musicie to szybko zgasić. Oj, przepraszam, przepraszam, niechcący. Oj, przepraszam. Słuchajcie, słuchajcie, musimy... Jest, jest, dobrze, jest. Udało się, zgasiłem.
Ej, nie mam kiełbasy gotowej, no!
Wiecie co? No nie, no musiałem to zgasić, no przecież złodziej przyjdzie, to was po prostu...
Proszę cię, no kiełbasę przygotowałam dla siebie i Amelki.
No wiem, ale no przecież złodziej przyjdzie, to was zobaczy.
Mamy biwak!
Jaki biwak? To jest złodziejsko ukrywajko.
On w nocy przyjdzie, tak?
No to przecież możemy teraz robić grill, ognisko, nic się nie stanie. Nie chciałbyś takiej kiełbaski z ogniska, to musiałeś wszystko zgasić.
Amelka! A ja wiem, kiedy przyjdzie, nie chcę go zawieść.
Mamo, kiełbasa ci się przypala.
No.
Na tym ogniu?
Wyjmij z ognia, przecież przypalisz, Aniu. I kto to będzie jadł spalone?
Nie, po prostu wiesz co, sorry, ale jestem mokra, nie mam ogniska i co ty sobie w ogóle myślisz? Dobra, mam pomysł. Wybaczymy ci, jak przyniesiesz nam kanapkę, bo kopa dostaniesz za to, co zrobiłaś, jestem mokra. Szybko!
<laughs> Wkurzona żonka.
Piotrek, ja bym uciekała!
Dwie kanapki, proszę.
Ja bym uciekała! Groźna mama to groźna mama.
Mówię ci serio.
<laughs> A ja ci serio mówię, że nie.
Dwie kanapki.
Serio?
Tak.
<laughs> One są po prostu niepoważne, robią sobie ognisko zamiast bać się złodzieja.
Dwie kanapki.
Przecież złodziej jakby zobaczył ognisko, po pierwsze by nie przyszedł, a po drugie by od razu je złapał, jakby już przyszedł, nie? Bez sensu, bez sensu. Słuchajcie, ja mam mega plan. Zrobi się trochę ciemniej, ja zakradnę się tam, wezmę farbę, wyleję tą farbę na namiot, prawda? One się przestraszą, bo myślały, że to krew, nie? Ja zacznę piszczać, one zaczną piszczeć, facet jakiś zacznie piszczeć. Tylko skąd ja wezmę tego faceta? Dobra, bez faceta! I po prostu zrobi się z tego jeden wielki prank! Jestem Geniuszem. Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Nie robię żadnych kanapek, ale muszę je przekonać, że złodziej to jest naprawdę groźna rzecz i dlatego muszą się przestraszyć, bo wtedy co to za prank? Kto się wtedy będzie bał? Kto? Dziewczyny! Dziewczyny! <laughs> Ognisko się nie udało. No nie udało się ognisko, no ale przecież to... Dziewczyny!
Dobra, będzie nas teraz szukał, biedaczek.
Tak, ogólnie wszystkie drzwi, okna, samochód, wszystko jest zamknięte, więc jak tylko Piotruś skapnie się, że nas tam nie ma, to wpadnie w panikę, bo nie będzie mógł się nigdzie dostać.
Puk, puk! Dziewczyny! Ty, nie ma ich. Gdzie one są? Dziewczyny! Chcę pogadać tylko, no sorry z tym ogniskiem, sorry.
Piotruś! Ej, damy mu znać, że jesteśmy? Dobra.
Ale wielka osa.
Dobra, damy mu znać, że jesteśmy tutaj? Piotrek!
O nie, co jest? Co jest?
Piotrek!
Co to ma być? Co to ma być? Czego drzwi są zamknięte? Czego drzwi są zamknięte?
Wiemy, że to był prank, nocujesz!
Co? Co robię? Co? Co? Co robię? Co wy robicie? O co tu chodzi?
Nocujesz? Nie! Nocujesz na dworze za karę, że nas chciałeś wkręcić?
Nie chciałem, złodziej przyjdzie.
Nie, to dobrze, to my będziemy tutaj przed złodziejem, a ty się chowaj, bo się najbardziej boisz.
Nie.
Masz tam dwie kiełbasy, niech ci starczą.
Jak one są zalodowociałe, bo ogniska mnie mogę rozpalić.
Dobra, dobra, pa!
Pa!
Dobrej nocy!
Nie no, bez sensu, no. Jak ja teraz rozpalę to ognisko? Przecież te ogniska nie mogę rozpalić, bo zalałem wodą. Zalałem wodą przecież ognisko. Bez sensu. Słuchajcie, trochę się cykam, bo co jak przyjdzie prawdziwy złodziej i mnie ukradnie? Otwórzcie!
A Piotrek dzisiaj spędza noc w namiocie. Za karę.
Miłej zabawy!
<laughs> Biedactwo. <laughs>
Zostawcie łapki w górę i napiszcie w komentarzach, czy wam się ten filmik w ogóle podobał i jaką mieliście średnią.
I czy dobrze wkręciliśmy Piotrka? <laughs> Nie!
Pa, pa!
Nie wkręca się żony!
Mam pomysł, może sobie dzisiaj zrobimy jakieś fajne naleśniki z dżemem.
Ej, sprawdziłaś, czy drzwi są zamknięte, te zewnętrzne jeszcze? Te drugie?
Tak.
Biegnij do drzwi! Dobra, jeszcze sprawdzamy tu drzwi, żeby nie było po prostu później jakiegoś lipy, że on się obczai. O! Dobra? Już zamknęłam. Nie! Noc w namiocie!
Nie!
No prank, bro, no!
Słuchajcie, jest noc, ja się na maksa cykam, one mnie w ogóle nie chcą wpuścić do domu i to nie jest śmieszne. Uciekam do namiotu. Kurczę, nawet śledzi nie ma. A mogłem pojechać po te śledzie. Pamiętajcie, nigdy nie róbcie pranków, bo sami możecie później zostać sprankowani. I to jest lekcja z tego filmu. Myślałem, że to jakiś pająk, a to jakiś sznurek.
Uff. Chyba że takie malutkie pranki, to wtedy jest okej. O nie, pełno tu komarów.